Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. W dzisiejszym odcinku poruszę temat planu treningowego, który w znaczący sposób zmniejsza ryzyko doznania kontuzji i wyrzuca z obiegu biegową monotonię. Bieganie pozostanie z Wami na lata, dając przy tym ogromne szczęście. Nie będę ukrywać, że będzie to interesujący materiał. Zapnijcie pasy, startujemy. Na wstępie nadmienię, że dzisiejszy odcinek jest trzecim specjalnie przygotowanym materiałem dla osób rozpoczynających przygodę ze sportem, które jeszcze nigdy nie biegały. Dwa pierwsze wideo znajdują się już na kanale. W jednym z nich rozłożyłem na czynniki pierwsze dobór odzieży biegowej do warunków pogodowych, tak aby się nie przegrzewać, ale też nie marznąć. Pojawił się również materiał o pierwszym treningu biegowym, w którym ująłem kluczowe porady dotyczące pierwszego wyjścia na trening. Wspomniane odcinki w połączeniu z dzisiejszym stanowią świetną podstawę, która pozwoli bezpiecznie wkroczyć w świat biegania. Plan treningowy dla początkującego biegacza podzieliłem na trzy etapy. Pierwszy to start trwający do 2 miesięcy, później jest etap półroczny, a w kolejnym kroku wszystko to, co warto ćwiczyć po 6 miesiącach regularnego biegania. Podane jednostki czasu są orientacyjne i należy je dopasować do indywidualnych możliwości fizycznych. Najkrótsza odpowiedź, dlaczego podane przedziały czasu należy dopasować do własnych umiejętności, brzmi: każdy z nas jest inny. Niektórzy prowadzą siedzący tryb życia i mało się ruszają. Są również takie osoby, które dużo spacerują czy jeżdżą na rowerze. Istnieją także uwarunkowania genetyczne, masa ciała, która może sugerować nadwagę i wiele innych aspektów. Wszystko to sprawia, że aby bezpiecznie rozpocząć przygodę z bieganiem, należy podejść do tego na spokojnie. Trzeba z rozmysłem dobierać intensywność treningu i nie szaleć. Rozpoczynamy więc od omówienia pierwszego początkowego etapu. W jednym z wcześniejszych wideo mówiłem, że marszobiegi będą idealną formą aktywności fizycznej dla osób wkraczających w świat biegania. Jest to dobra forma ruchu dla osób początkujących lub powracających do biegania po bardzo długiej przerwie. To forma aktywności polecana również dla osób z nadwagą. Marszobieg to połączenie marszu i biegu. Pierwszą częścią treningu powinien być marsz trwający od 5 do 7 minut, który pełni formę rozgrzewki. Niska intensywność pozwoli uruchomić procesy zachodzące w organizmie, takie jak zwiększenie przepływu krwi czy podniesienie temperatury mięśni i stawów. Skoro marszobieg rozpoczynamy od marszu, to później przychodzi czas na bieg, który mocniej pobudzi organizm do pracy i spalania kalorii. Gdy przez 500 metrów maszerowaliśmy, odcinek biegowy może liczyć 200 metrów. Innym przykładem jest marsz na odcinku 400 metrów i bieg na dystansie 150. Długość odcinków marszu i odcinków biegu dobieramy pod aktualną kondycję fizyczną, umiejętności i samopoczucie. Na początku wystarczy marsz przez 300 metrów i spokojny 100-metrowy bieg. Przez pierwsze 2 miesiące marszobiegi powinny trwać około 20-30 minut. Trenujmy przynajmniej 3 razy w tygodniu, gdyż taka częstotliwość zaowocuje stopniowym nabieraniem wprawy i będzie podstawą do rozwoju biegowej formy. Mój początkowy plan treningowy zakładał aktywność fizyczną właśnie 3 razy w tygodniu, w poniedziałki, środy i soboty, ale taki plan nie oznaczał, że w pozostałe dni robiłem całkowitą przerwę od ruchu.
Podpowiem, że najlepiej jest nie biegać codziennie, aby nie obciążać słabego jeszcze organizmu. Dni regeneracyjne mają ogromne znaczenie zarówno dla początkującego miłośnika aktywności fizycznej, jak i dla zaawansowanego sportowca. Moja waga na starcie przygody z bieganiem wynosiła około 96 kg przy wzroście 186 cm. Ważyłem prawie 100 kg, nieźle, co? Bieganie 3 razy w tygodniu oszczędzało moje stawy kolana i mięśnie, więc treningi najczęściej kończyłem z uśmiechem na ustach. Zdecydowana większość osób zwraca uwagę tylko na liczbę treningów i długość ich trwania, ale nie patrzy na to, co robi w dni wolne od biegania, a bilans kaloryczny jest nieubłagany. Bieganie 3 razy w tygodniu nie wystarczy, gdy przez 4 pozostałe dni w tygodniu będziemy jeść jak za dwie osoby. Nagradzanie się słodkimi preclami, posypanymi orzechami polanymi czekoladą również odpada, gdy chcemy schudnąć. Mój sukces, chyba mogę tak powiedzieć, skoro od 9 lat regularnie biegam, polegał na tym, że poza bieganiem kilka razy w tygodniu sięgałem jeszcze po inne formy ruchu. W dni wolne od treningu biegowego poszukiwałem przeróżnych aktywności, mając świadomość, że będą to dodatkowe formy ruchu, które nie mogą być bardzo męczące, bo chciałem głównie biegać. Dlatego w dni pomiędzy treningami biegowymi często spacerowałem czy jeździłem na rowerze na krótkich dystansach. Gdy tylko mogłem, rezygnowałem z samochodu i wybierałem wspomniany rower lub komunikację miejską. Wykorzystywałem również schody, aby zmęczyć się wchodząc po nich, tylko czasami korzystałem z windy. Te drobne aktywności również spalały kalorie i powodowały, że szybko zauważyłem różnicę po wejściu na wagę. Moje życie zmieniło się na lepsze, bo odkryłem, że w niepozornych czynnościach tkwi wielki efekt. Stąd główna rada, która działa tak samo na początku, jak i po kilku latach: spalać kalorie można nie tylko podczas biegania. Teraz czas na omówienie drugiego etapu, który ulokowałem między drugim a szóstym miesiącem regularnych treningów. Jeśli do tej pory nasze treningi realizowane były tylko w płaskim terenie, czas najwyższy, aby pobiegać trochę po górkach. Taki zabieg jeszcze bardziej wzmocni nasze nogi, poprawi koordynację ruchową i podkręci spalanie kalorii. Korzyścią płynącą ze wzmocnienia nóg w terenie będą późniejsze lepsze wyniki podczas biegania po płaskim. Silne mięśnie będą wolniej się męczyły, co oczywiście wpłynie na to, że będziemy w stanie biegać dłużej i znacznie dalej. Na początek wystarczy niewielki pagórek, na który będziemy wbiegać i zbiegać. Dobrze jest zaplanować jakieś okrążenie w terenie, aby monitorować intensywność i czas trwania aktywności. Z tygodnia na tydzień będziemy biegać coraz sprawniej w nowym środowisku, a dzięki okrążeniom będziemy mogli porównywać czasy z różnych treningów. Pierwsze sesje w terenie powinny trwać około 20 minut, stopniowo można wydłużać czas trwania treningów.
Uwielbiam takie sesje, ponieważ pełnią one formę odskoczni od dróg asfaltowych, ale jak już wspomniałem, świetnie działają na mięśnie nóg. Każdego tygodnia otrzymuję wiadomości z prośbą o pomoc od osób, które biegają już kilka, a nawet kilkanaście miesięcy. Problem polega na tym, że pomimo realizowanych treningów biegowych, forma tych osób stoi w miejscu. Biegają 3 lub 4 razy w tygodniu i choć każdy trening trwa około 40 minut, nie czynią postępów. Najczęściej problem tkwi w bliźniaczych treningach, 3 sesje w tygodniu, każda po 40 minut, każda realizowana po tej samej trasie z podobną intensywnością. Taki tydzień treningowy jest monotonny zarówno dla psychiki biegacza, jak i dla jego organizmu. Zmieniajmy trasę, aby czerpać z biegania tylko to, co najlepsze. Gdy ostatnim razem udało się nam przebiec 4 km, za 2 dni sięgnijmy po dystans 6 km. Jeśli w okolicy znajduje się las, zróbmy przysługę mięśniom naszych nóg i trenujmy po nierównym terenie przez 5 km. Gdy zaś w sąsiedztwie mamy park miejski i ciekawą górkę z wytyczonymi trasami, warto raz na jakiś czas biegać po takim terenie. Realizacja takich treningów pozwoli czynić nam postępy. Nie zatrzymamy się na określonym poziomie, który był dobry przez pierwsze 2 miesiące biegania, ale pójdziemy znacznie dalej. Będziemy coraz silniejsi, coraz sprawniejsi, a w przyszłości na pewno uda się nam pokonać na przykład półmaraton czy maraton. Teraz czas na kolejny, trzeci już etap. 6 miesięcy biegania za nami. Zapewne dla części osób bieganie stało się nieodłącznym elementem życia. Umiejętne dobieranie obciążenia treningowego sprawiło, że wyglądamy lepiej, ale też lepiej czujemy się w własnej skórze. I to właśnie jest siła biegania. Jednak warto pamiętać, że to tak naprawdę dopiero początek prawdziwej przyjaźni, której sekrety będziemy jeszcze długo odkrywać. I jak w każdej relacji, tak i z bieganiem czasami będzie nam pod górkę, a czasami z górki. Bieg z narastającą prędkością, w skrócie BNP, nigdy nie jest nudny. Rozwija kilka umiejętności biegacza naraz. Łatwo jest wejść w taki trening, łatwo jest go rozpocząć, ponieważ startujemy z niską intensywnością. Bieg z narastającą prędkością to, jak sama nazwa wskazuje, trening, podczas którego kolejne etapy sesji biegamy szybciej. W skrócie, z odcinka na odcinek przyspieszamy i to w zasadzie cała definicja. Zaletą takiej sesji jest łatwy początek, podczas którego stopniowo rozgrzejemy nasze mięśnie i przygotujemy je do mocniejszej pracy. Ponadto zyskamy wzrost wytrzymałości organizmu i nauczymy się spokojniejszego startu i oszczędzania energii w początkowej fazie treningu, co na pewno przyda się podczas zawodów. To tylko 3 przykłady z dość szerokiej puli zalet treningów BNP. Zaliczenie sesji biegu z narastającą prędkością daje ogromną frajdę, ponieważ treningi mijają szybko, a satysfakcja z utrzymania określonego tempa się nawarstwia. Bardzo lubię treningi BNP, bo raz, że wnoszą wiele dobrego, a dwa, że obciążenie dokładane jest stopniowo, więc są to w pewnym sensie mniej męczące sesje, chociażby względem interwałów. BNP mogą być przeróżne, bo możemy podzielić dystans treningu na 3 odcinki i każdy z nich biegać szybciej, albo przyspieszać nie co 1 km, a co 2 km, albo dopiero w drugiej połowie dystansu nabierać wyższej prędkości. BNP warto umieścić w planie treningowym i realizować takie sesje raz na 2 tygodnie. Czas na interwały, czyli na kolejną mocno rozwijającą jednostkę treningową. Interwały to biegi o zmiennym tempie, gdzie szybsze odcinki przeplatane są wolniejszymi. Szybkie odcinki powinny być realizowane z podobną do siebie prędkością lub czasem ich trwania, a odpoczynek tak przygotowany, aby nawarstwiać delikatnie zmęczenie z każdego szybszego odcinka. Nie należy bać się interwałów, ale traktować takie treningi jako sprawdzian własnych możliwości i wprowadzać je stopniowo do planu treningowego. Należy jednak od razu zaznaczyć, że są to wyczerpujące sesje i trzeba podejść do nich z respektem, mając już solidną formę biegową. Przykładami treningów interwałowych mogą być sesje 6 razy 600 metrów, 5 razy 700 metrów, 4 razy 1 km. Przy interwałach ważnym tematem staje się regeneracja organizmu po ćwiczeniach. Jeśli ją zaniedbamy, to jej efekty będą gorsze. Szersze omówienie interwałów przygotowałem w specjalnym artykule, w którym znajdują się również przykłady sesji polecane przez czołowych polskich biegaczy. Link do tego materiału znajduje się w opisie dzisiejszego odcinka. Podsumowując, mam głęboką nadzieję, że zainspirowałem Was do poszukiwania nowych wyzwań. Tylko nowe akcenty biegowe będą w stanie poprawić Waszą szybkość biegową i wpłynąć na poprawę wytrzymałości, a w ślad za tym pójdą zmiany dotyczące ciała, które z każdym treningiem będzie coraz ładniejsze. W opisie dzisiejszego odcinka znajdziecie również plany treningowe przygotowane przez trenerów, m.in. od 0 do 30 minut biegu ciągłego, plan treningowy pod start na 10 km i wiele innych. Ponadto w opisie umieściłem również link do ciekawej playlisty z materiałami dla początkujących biegaczy. Jeśli macie pytania, napiszcie komentarz. Ja najczęściej odpowiadam w ciągu godziny, ponieważ lubię dzielić się własnym doświadczeniem i wiedzą, a przede wszystkim lubię rozmawiać. A jeśli ten materiał pomógł Wam, kliknijcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a będziemy w kontakcie, będziecie otrzymywać informacje o moich nowych odcinkach, które przepełnione są wiedzą. Za to z góry dziękuję, a tak naprawdę też napływ subskrybentów motywuje mnie do częstszego wrzucania tutaj odcinków. Do zobaczenia w kolejnym. Dzięki za dzisiaj. Na razie.